W niniejszym referacie przedstawiam wykładnię filozofii Platona zaproponowane przez wybranych niemieckich myślicieli bezpośrednio zrzeszonych w badeńskiej lub marburskiej szkole neokantyzmu, także filozofów aktywizujących się pod wpływem oddziaływań nauki Immanuela Kanta oraz neokantyzmu, bądź tych filozofów, którzy tylko pośrednio, niejako warunkowo zaliczani są do neokantyzmu. Referat mój ma charakter porównawczo-przeglądowy. Dowodzę w nim, iż zarówno w badeńskim, jak i marburskim programie filozofii platońska myśl cieszyła się wielkim uznaniem, pobudzając neokantowskie umysły do budowania autorskich programów filozofii silnie inspirowanych platońskim idealizmem. Poziom platońskiej nauki, związany między innymi ze sposobem ujęcia fundamentalnych zagadnień ontologiczno-metafizycznych, a także kwestii epistemologicznych, stał się przyczynkiem do budowania neokantowskich systemów karmiących się nie tylko duchem filozofii wspomnianego już wcześniej Kanta, ale także efektywnie czerpiących z nauk mędrców starożytnych, między innymi Parmenidesa. Szkoła badeńska oddaje pierwszeństwo kwestiom epistemologiczno-ontologicznym, którym współtowarzyszą refleksje nad przyrodą i kulturą, wartościami oraz rozważania nad historią problemów i pojęć. W referacie przyglądam się platonizmowi w ujęciu Wilhelma Windelbanda, Emila Laska, Jonasa Kohna, także Karla Jaspersa oraz Johannesa Remkego. Tymczasem szkoła marburska koncentruje uczonych związanych wyłącznie z Philipps Universität Marburg. Znamienną cechą tej szkoły jest ześrodkowanie uwagi na problematyce filozofii jako nauki oraz, jak pisze Hanna Buczyńska, analizie struktury logicznej nauk przyrodniczych. Szkoła odrzuca rozumienie metafizyki w rozumieniu klasycznej tradycji arystotelesowskiej, nadając metafizyce charakter nauki o granicach ludzkiego poznania, nauki o granicach ludzkiej wiedzy. W referacie przybliżam platonizm według glosów czołowych marburskich neokantystów Hermana Cohena i Paula Natorpa, a także Augusta Auffartha oraz Elisabeth Roten, zaliczanych do marburskiego kręgu intelektualnego. Wilhelm Windelband.
Badeńczyk Wilhelm Windelband poświęcił Platonowi monografię zatytułowaną Platon. W tysiąc dziewięćset drugim roku książkę wydrukowano w języku polskim w warszawskim wydawnictwie Przeglądu Filozoficznego. Tekst z języka niemieckiego na język polski przełożył Stanisław Boufał. Analizując intelektualną sylwetkę Platona, Windelband dostrzega w tym starożytnym mędrcu człowieka, nauczyciela, pisarza, filozofa, socjologa, teologa, a nawet proroka. Platon przedstawia się Windelbandowi jako autor dialogów, dokumentów, pism o zmiennym charakterze. Niektóre spośród platońskich dzieł należą do kategorii tekstów młodzieńczych filozofa, w innych pismach wybrzmiewa, wybrzmiewa przepraszam, wyraźny ton antysofistyczny. Kolejne prace Platona są dowodem przeżywania okresu rozkwitu lub wyrazem zainteresowania starego, starożytnego mędrca ustrojem państwa i prawem państwowym. Według Windelbanda filozoficzny głos Platona najsilniej wybrzmiewa w jego nauce o ideach skojarzonej z dialektyką wznoszącą czy też wstępującą, także z metafizyką zrównaną z rozważaniami na temat świata i stawania się oraz z ujęciem idei jako przyczyny celowej. Platońska nauka wywarła, zdaniem Windelbanda, znaczący wpływ na profil starożytnej etyki oraz na sposób przyswojenia przez starożytnych filozofów kwestii fizycznych. Emil Lask zainteresowanie myślą Platona, zwłaszcza platońskim dualizmem wyrażonym za pomocą Zwei Gegenstandstheorie, poświadcza zdaniami z rozprawy Die Logik der Philosophie und die Kategorienlehre. Pisze w ten sposób. W tysiącu odmian nazw i znaczeń powtarzał się odciśnięty przed Platonem wzorcowo dualizm, owa teoria dwóch sfer. Został on wyrażony w takich przeciwstawieniach jak to, co zmysłowe, to, co ponadzmysłowe, zjawisko a prawdziwa rzeczywistość, zjawisko a idea, materia a forma, materia a duch, skończone, nieskończone, uwarunkowane, bezwarunkowe, względne wobec absolutnego, przyroda wobec rozumu, natura wobec wolności oraz czas wobec wieczności. W systemie Platona niezmysłowość dopiero jako teoretyczna pojęciowość i abstrakcyjność ujawnia się, ujawnia się w prawdzie, uzyskując niejako swoją legitymizację. Lask pisze wprost, iż der Wert der Wahrheit verschmilzt seit Plato mit dem Übersinnlichen überhaupt. Wartość prawdy od Platona łączy się z nadzmysłowością w ogóle. Ten antyczny intelektualizm uobecnia się według Laska zarówno w języku, jak i w sposobie myślenia wielu współczesnych mu filozofów. Kolejny filozof, ciekawy, Jonas Kohn.
Jonas Kohn przygląda się nauce Platona z perspektywy jego metafizyczno-ontologicznych rozważań na temat idei oraz sposobu partycypacji idei w świecie. W książce Geschichte des Unendlichkeitsproblem im abendländischen Denken des Kant Kohn potwierdza silnie zaznaczającą się obecność założeń mistyczno-emocjonalnego nurtu myśli pitagorejskiej. Wyraźny w platońskim systemie jest również wpływ Zenona z Elei oraz szkoły elejskiej. Wpływ ten uwidacznia się przekonaniem o niemożliwości regresu w nieskończoność. Fakt ten pozostawia otwartym problem granicy, w znaczeniu granicy jako, o znaczeniu granicy jako peras i nieograniczonego traktuje platoński Filep. W tezach przywołanego dialogu Kohn dostrzega podobieństwo stanowisk Platona i Arystotelesa. Obaj starożytni mędrcy kojarzą dobro z porządkiem, pojęciem i granicą. W innym miejscu Kohn tak pisze o różnicach dzielących obu filozofów. Platona fascynuje, zdaniem Kohna, pitagorejska kontemplacja mistyczno-matematyczna, która utrzymuje status zarówno prolegomenów do filozofii, jak również specyficznych środków pomocniczo-zaradczych filozofii. Kohn uważa wprost, że w nauce Platona matematyka pełni rolę środka osłaniającego filozofię i filozoficzny namysł. Stosuje tutaj Kohn specyficzny niemiecki termin das Hilfsmittel. Platon, akcentując znaczenie matematycznej prawdy, nie łączył uzasadnień matematycznych ani z fizycznym kontinuum, ani z fizyką. W filozofii Platona matematyka domaga się wolności od materialnego przedstawienia, poświadczają to słowa Kohna, który pisze: Die Mathematiker haben völlig recht, ihr Gebiet, wie schon Plato fordert, frei von materiellen Vorstellungen zu halten. Czyli matematycy mają zupełną rację, uważając, że obszar matematyki, jak żąda tego Platon, pozostaje wolny od materialnych przedstawień. Kolejny filozof, Karl Jaspers. Cóż, filozoficzna inwencja Platona zachwyca także filozofa egzystencji i psychiatrę Karla Jaspersa. Według Jaspersa system Platona to głównie teoria idei angażująca kolejne obszary filozoficznego namysłu. Wśród obszarów tych Jaspers wyróżnia teologię, psychologię, teorię polityczną oraz kosmologię. Ten badeński apologeta uznaje, iż zagadnienia teologiczne ukształtowały religijną myśl Zachodu. Teologiczne pomysły Platona, a także poniekąd Arystotelesa wpłynęły na doktryny kościołów chrześcijańskich oraz teorię islamu. Dodaje że dziś jednak trudno w tych nierzadko dogmatycznych systemach religijnych te platońskie pomysły rozpoznać czy poprawnie zidentyfikować. Jaspers jako filozof egzystencji nie omieszka wspomnieć również o znaczeniu i wpływie platońskich założeń na jakość życia współczesnego człowieka oraz na współczesną myśl intelektualną. W zredagowanym przez Hannah Arendt angielskim wydaniu rozprawy Plato and Augustine from the Great Philosophers czytamy. Platon po raz pierwszy zobaczył człowieka w sytuacji totalnej katastrofy, która powstaje w jego myśleniu, jeżeli to myślenie jest fałszywe i zawodzi w zrozumieniu samego siebie. Z tego powodu Platon podejmuje zadanie radykalnego odwrócenia sposobu myślenia. Ten związany z Heidelbergiem <clears throat> uczony przyjmuje, iż wyjątkowość tematów podejmowanych przez Platona w poszczególnych dialogach łączy zagadnienia logiczne, fizyczno-kosmologiczne i metafizyczne. Zagadnienia te wzrastają do rangi problemów wiecznych, grupujących pytania źródłowe dotyczące genezy, specyfiki, struktury otaczającej człowieka rzeczywistości, również spekulatywnej natury zjawisk, w tym bytu samoistnego absolutu. Istotą platońskiej filozofii jest uczynienie człowieka świadomym konieczności odnalezienia drogi i obdarzenie go, obdarzenie człowieka pewną siłą, mocą, potencjałem, wytrzymałością do poszukiwania i badania. Wytrzymałością w poszukiwaniu i badaniu. Platon uczy człowieka testowania wartości jego własnego myślenia. Idźmy dalej. Johannes Remke. Zagadnienia platońskiej filozofii rozważa również Johannes Remke, którego profesor Maria Szyszkowska zalicza do grona neokantystów szkoły badeńskiej. Remke o Platonie rozprawia w mowie Außenwelt und Innenwelt, Leib und Seele, wygłoszonej szesnastego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w związku z inauguracją roku akademickiego na Uniwersytecie w Greifswaldzie oraz objęciem funkcji rektora tegoż uniwersytetu. W odniesieniu do platońskiego systemu Remke analizuje problem dualizmu świata wewnętrznego jako świata nadmaterialnego, którym kieruje rozum i ponadzmysłowy duch, oraz równie ważnego świata cielesno-zmysłowego, w którym pierwszoplanową rolę odgrywa zmysłowy bodziec. Jednostka, dysponując ciałem i duchem, dwiema odrębnymi sferami, przynależąc zarówno do poziomu materialnego, jak i nadmaterialnego istnienia, myśli, czuje i pragnie. W specyfice myślenia, czucia i pragnienia skrywa się swoistość ludzkiej duszy.
Człowiek myśląc, czując oraz pragnąc potwierdza swoją psychiczną jedność i duchową istotę, Seelenwesen, w której każde zmysłowo-materialne przedstawienie odnajduje swój korelat w duszy jako tym, co wewnętrzne, psychiczne. Te dwa wyróżnione światy są ze sobą wewnętrznie powiązane. Świat ciała i ducha wzajemnie na siebie oddziałują, nadając człowiekowi cechy bytu metafizycznego. Inspirując się platońską myślą, Ranke zakłada, iż człowiek jest duszą. Dusza niejako przynależy do człowieka, pozwalając mu spostrzegać, przedstawiać, myśleć i czuć. Szkoła marburska. Platońska architektonika myślenia cieszy się szczególnym uznaniem w systemach czołowych przedstawicieli marburskiej szkoły neokantyzmu Hermana Cohena i Paula Natorpa. Neokantyści marburscy proponują odmienną od tradycyjnej wykładnię platońskiej Ideenlehre. Zarówno Cohen, jak również Natorp utożsamiają ideę z najistotniejszym posiadaniem naszego ducha. W marburskiej doktrynie filozoficznej platońska idea jest kategorią wiedzy. Idea jest pojęciem, które zarządza naukowym badaniem i poznaniem rzeczywistości. Marburczycy czy marburscy neokantyści kojarzą ideę z funkcją, z duchowo-apriorycznym myśleniem służącym urabianiu pojęć. Twierdzą, że przez ideę świat pojęć staje się czymś aktywnym, mającym swoje źródło w czynności duchowej. Idea jest zawsze stosunkiem pojęciowym, metodą, zasadą. Tak rozumiany Platon jest wielkim protoplastą współczesnej wiedzy i filozofii. Jak pisze oczywiście polski Marburczyk Władysław Tatarkiewicz, z dzieł platońskich czerpać możemy, czerpać będziemy jeszcze niejedną naukę na dziś i na jutro. No to przejdźmy do Cohena. Hermann Cohen ujmuje platoński idealizm w perspektywie kantowskiej logiki transcendentalnej oraz aprioryzmu. Cohen jako hołdownik filozofii jako nauki dostrzega w idei metodę szukania logicznych podstaw wiedzy. Takie rozumienie idei neokantysta kojarzy z platońskimi odkryciami w obszarze matematyki. W pracy, broszurze, prospekcie, nie wiem jak to nazwać, Platons Ideenlehre und die Mathematik, Cohen uznaje, iż historia matematyki wskazuje na Platona jako na twórcę analitycznej metody, która to polega na tym, że od danych cofa się do założeń, jakie koniecznie zrobione być muszą, by z nich owe dane twierdzenia wyprowadzić było można. Niczym innym jak tylko ogólnym, logicznym zastosowaniem tej metody jest idea jako hipotezis. Cohen uważa, <clears throat> że platońska idea to forma umysłu. Ta forma umysłu nie jest związana z jakąś subiektywną jaźnią, lecz jest powszechna i bezosobowa. Ponadto w poznaniu, w procesie poznania należy odwołać się do prawa myślenia. To prawo myślenia jest prawem źródła.
Kolejny mistrz marburski. Wśród neokantystów szkoły marburskiej także Paul Natorp wyraża swoje żywotne zainteresowanie idealistyczną filozofią Platona. Analizie założeń platońskiej nauki Natorp poświęca ponad trzystustronicową monografię Platons Ideenlehre, eine Einführung in Idealismus. Dzieło to stanowi próbę oryginalnej wykładni starożytnego platońskiego idealizmu. Przedmiotem studiów Natorpa są zwłaszcza zagadnienia epistemologiczne, między innymi ukazanie drogi poznania wiodącej do żądanej w filozoficznym poznaniu bezwarunkowości. Kreśląc naukowy portret Platona, Natorp charakteryzuje platońską ideę dobra, określa rolę, znaczenie matematyki i astronomii w platońskiej nauce, podejmuje także rozważania nad logiką, psychologią oraz metafizyką w filozofii klasycznej. Innym y, ważnym, wydaje mi się, przedstawicielem szkoły marburskiej, nie tak znanym jak Cohen i Natorp, jest August Auffarth, który doktoryzował się u Cohena. Wśród właśnie neokantystów szkoły marburskiej interesujących się filozofią Platona na szczególną zasługuje właśnie August Auffarth. Analizom systemu Platona Auffarth poświęca swoją dysertację Die Platonische Ideenlehre, w której zgłębia strukturę platońskiej idei jako przedstawienia, Vorstellung, oraz substancji, Substanz, jak również ich połączenia. Interpretuje ideę jako uzja i noeton oraz substancjalno-noetyczne poznanie jako proces powiązany z doświadczeniem. Wnika w zagadnienie meteksis, uczestnictwa, nauki o anamnezie i nieśmiertelności. Zgodnie z wykładnią Marburskiej Szkoły Neokantyzmu, Auffarth postrzega platońską ideę jako obiektywne prawo pozbawione elementu subiektywno-podmiotowego. Prawo to ma charakter etyczny, ethisches Gesetz. Poznający percypuje w regułach tego prawa, niejako uczestnicząc w nim głosem swego wolnego wnętrza, wolnego ducha. W ten sposób Platon niejako uzależnia poznanie od czynnika etyczno-obiektywnego, aby odciąć poznanie od sfery doksalnej i przenieść je w sferę rozstrzygnięć noetycznych. Sfera noetyczna staje się według Auffartha pewną trwałą podstawą, sferą powszechnej prawdy, wskazującej wartość powszechnej ważności, uniwersalnej reguły i obowiązywalności, niezależnej od wszelkiej zmiennej, nietrwałej, zmysłowej rzeczywistości. Według Auffartha starożytna uzja jest obiektywną podstawą poznania, które ufundowane na uniwersalnym prawie regule cechuje jasność i dokładność. Szanowni Państwo, do grona Neokantystów szkoły marburskiej, rozważających z wielkim zainteresowaniem tezy platońskiej filozofii, zaliczana jest również filolog Elisabeth Rothen. Jako działaczka społeczna Rothen współtworzy Niemiecką Ligę Praw Człowieka. Z oddaniem wspiera również powstanie Internationale Frauenliga für Frieden und Freiheit, czyli Międzynarodowej Ligi Kobiet oddanych pracy na rzecz pokoju i wolności. Rothen problemy platońskiej ontologii analizuje w dziele książce Goethes Urphänomen und die platonische Idee, która ukazała się w Gießen w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Badania przeprowadza sięgając po pracę marburskiego a priorysty Paula Natorpa, a także Nikolaja Hartmanna, marburskiego renegata, jak mawiał profesor Andrzej Noras. Rothen prezentuje wykładnię platońskiego systemu w perspektywie intelektualnej działalności Goethego, zwłaszcza Goethego metody badań naturalnych. Kojarząc postawę Goethego z postawą Platona, nie godzi się na czysto naturalistyczną wykładnię twórczości romantycznego poety. Próbuje wykazać, iż Goethe, Goethe, przepraszam, cały swój sposób badania zakorzenia w idealistycznych strukturach systemu starożytnego mędrca. Wedle Rothen platoński system łączy w jednolitą całość metafizyczno-ontologiczną triadę dobro, prawda, piękno, która do głębi przenika świat, pomagając niejako człowiekowi w rozpoznaniu jego istoty. W przekonaniu Elisabeth Rothen Platon tworzy trwałe fundamenty możliwej nauki, która odrzuca drętwy dogmat. Filolożka zdaje sobie także sprawę z istnienia odmiennych sposobów przedstawiania oraz interpretacji platońskiej Ideenlehre, także z faktu, iż każda interpretacja jest równie prawdopodobna. Innymi słowy, swoją prawomocność potwierdzają różne, pojawiające się na przestrzeni wieków wykładnie platońskiej kwestii metafizyczno-ontologicznej i epistemologicznej. Wybrani przedstawiciele lub sympatycy filozoficznych założeń badeńskiej i marburskiej szkoły neokantyzmu z szacunkiem odnoszą się do Platona i jego nauki. W neokantyzmie platońska myśl cieszy się szczególną renomą. Platoński idealizm stanowi fundament pod budowę autorskich programów filozofii, to warto powtórzyć. Zaprezentowane w referacie neokantowskie wykładnie platońskiego systemu pozwalają zobaczyć w tym starożytnym mędrcu wyjątkowego człowieka, nauczyciela, intelektualnie wrażliwego przewodnika, teologa i, jak chce tego Windelband, proroka rozważającego metafizyczny problem prawdy. Neokantyści dostrzegają w Platonie filozofa dociekającego uniwersalnych zagadnień psychologicznych, politycznych czy kosmologicznych. W ten sposób Platon wzrasta do rangi mędrca porywającego umysły, w nawiasie nauka, i serca, w nawiasie etyka kształtowania charakteru kolejnych pokoleń filozofów, zwłaszcza tych filozofujących w duchu Kanta po Kancie. Dziękuję za uwagę i cierpliwość. Mój Kairos minął.
Dziękujemy bardzo. Mamy, mamy chwilę na pytania. Bardzo proszę. Ja mam takie pytanie. Wśród tych różnych nazwisk, czy można byłoby wskazać jedno, czy, czy takie, które, jedno czy kilka, które najbardziej akceptowało taką no, obiegową czy klasyczną, można było powiedzieć, wykładnię platonizmu jako, jako taki realizm pojęciowy, czy które najbardziej aprobowało tą wersję platonizmu, jeśli w ogóle, tak, bo tu mówimy o, o,
Mhm. Z tych, tych nazwisk, które tutaj się pojawiły, myślę, że <clears throat> taką najbardziej, bym powiedziała, historyczną wykładnię zaprezentował Wilhelm Windelband.
o tej szkole.
Mimo tego, że on był oczywiście Badeńczykiem i miał swoje badeńskie takie naleciałości w myśleniu, charakterystyczne dosyć, to jednak Platona przedstawił na sposób historyczno-filozoficzny.
Mhm, mhm.
Nie wiem, jak z Hartmannem się ma rzecz, także, bo ja tutaj Hartmanna nie omawiałam.
No właśnie, <laughs> ale dlatego ja też się zastanawiałem dlaczego, ale być może dlatego, że no, następny referat jest w zasadzie poświęcony jemu. Prosimy.
Może to nie będzie pytanie, ale taka wypowiedź, mam nadzieję, że też dopowiedź serdeczna. A propos, które nazwisko z tej szkoły badeńskiej albo marburskiej można byłoby upatrywać za takie najbardziej reprezentatywne, zwłaszcza jeśli chodzi o taką no, klasyczną wykładnię Platona. Po pierwsze, jeśli popatrzymy na pogląd mówiący o tym, że u Platona mamy do czynienia z dwoma światami, to mówi się i tak się to komentuje czy przedstawia, że zasadniczo mocną tezę w tym jej najmocniejszym wariancie przedstawił Emil Lask.
Przynajmniej tak to się przewija. Natomiast ja to skonfrontuję z deklaracją bardzo wyraźną Platona w Timajosie, który mówi, że jest jeden porządek empsychon en non, obdarzony duszą, czyli uduszony, <laughs> można byłoby powiedzieć, nie? I objęty czynnością właśnie własną umysłu. Natomiast z drugiej strony, drugie nazwisko to to, co tam właśnie zapytałem się, Tatarkiewicz, wspominając swoją młodość w Marburgu, miał wspominać właśnie coś takiego, że jak się słuchało Natorpa, to trudno było odróżnić myśl Platona od myśli Natorpa. I dlatego go nazywano Platorp.
Tak, Platon, tak, dokładnie. Tak, ale znane jest też takie powiedzenie, że akurat w Marburgu, no to, to była cytadela marburska zamknięta, to, to był uniwersytet, który filozoficznie działał jak taka sekta skrajnie idealistyczna. No prawie. Może dlatego właśnie akurat do Marburczyków mam taką słabość. Także
Dziękujemy, dziękujemy bardzo za, za komentarz i jeszcze tak jedno, już, już oddaję mikrofon. Ale żeby nasi goście, którzy nawet przeważają w tej chwili online, też słyszeli.
Oj, właśnie, to może nie, niepotrzebnie, ale chciałabym, zostało użyte oczywiście sformułowanie polski Marburczyk Władysław Tatarkiewicz. No właśnie, co, cóż on ma z nim wspólnego <laughs> w takim głębokim sensie, bo on chyba tam siedział i czytał Arystotelesa.
tak, on tam siedział przez lata.
I sam o tym pisze, że, że właśnie <laughs> jak to się ma do szkoły marburskiej obecność Władysława Tatarkiewicza w Marburgu.
To znaczy on przed Marburgiem, z tego co wiem, był w Berlinie. I w Berlinie panował filozoficzny chaos myślenia. I kiedy przyjechał do Marburga, to nagle ten chaos zniknął, bo w Marburgu liczyła się tylko jedna możliwa wykładnia e, filozofii. Tak? I e, Tatarkiewicz sam wspomina ten czas bardzo ciekawie. Mówi, że kto trafił do Marburga, albo godził się na to, w jaki sposób prowadzono tam wykłady, a tam wykładany był Platon, a potem przez następny rok Kant, tak? I mówi się do dzisiaj, że Marburczycy stworzyli takiego Platona i takiego Kanta, że się filozofom o tym nie śniło nigdy wcześniej. Ale wracając właśnie do, do problemu Tatarkiewicza i jego pobytu w Marburgu. Tatarkiewicz mówi tak, albo ktoś się godził na tą wykładnię proponowaną przez szkołę marburską, albo szybko stąd uciekał.